Porcelanowy świat. Marek uważał, że jego życie jest idealne. A przynajmniej było takie w oczach innych i w jego własnych, dopóki nie zaczął patrzeć na nie uważnie, jak na jeden z misternie wykonanych projektów, w którym każdy element ma swoje miejsce. On, Marek, był architektem. Prowadził własną odnoszącą sukcesy firmę, która zdobywała nagrody za minimalistyczne, a jednocześnie funkcjonalne budynki. Jego klienci cenili go za precyzję i wizję. Miał trzydzieści osiem lat, nienaganny gust i poczucie, że osiągnął wszystko, co zaplanował. U boku miał Annę. Anna była jego dopełnieniem, barwnym akcentem w jego uporządkowanym, monochromatycznym świecie. Utalentowana malarka, której obrazy pełne emocji i tajemniczych postaci wisiały w najbardziej prestiżowych galeriach w kraju. Właśnie miesiąc temu otworzyła swoją własną galerię w sercu Starego Miasta, co było spełnieniem jej wieloletniego marzenia. Ich mieszkanie, przestronny loft z widokiem na panoramę miasta, było ich sanktuarium. Pełne sztuki, światła i spokoju. Ich miłość zdawała się być krucha i idealna jak porcelana. Marek lubił wracać do domu i patrzeć, jak Anna pracuje. Jej pracownia, urządzona w części salonu, była dla niego niczym ołtarz. Widywał ją pochyloną nad płótnem z brudnymi farbą palcami, skupioną, ale z pasją wypisaną na twarzy. Ostatnio jednak coś się zmieniło. Cień, który widział w jej oczach, nie był już tylko subtelnym akcentem jej melancholijnej duszy. Gasł, gdy tylko na nią spojrzał, jakby chciała go ukryć. Ich rozmowy, kiedyś pełne swobody i żartów, stały się bardziej formalne, wyważone. Unikała rozmów o przeszłości, zwłaszcza o latach przed ich poznaniem, co kiedyś było dla niej naturalne. Marek, który miał głowę do detali, zaczął zauważać te drobne rysy na ich porcelanowym świecie. Nocne koszmary, które kiedyś pojawiały się rzadko, teraz stały się niemal codziennością. Anna budziła się z krzykiem, a na jej czole błyszczały kropelki potu. Gdy Marek próbował ją objąć i uspokoić, ona odpychała go, a w jej oczach czaił się strach. Nie strach przed nim, ale przed czymś, co widziała w snach. Zawsze mówiła, że to nic, tylko zły sen, ale Marek czuł, że kłamie. Pewnego wieczoru, gdy szykowali się do wyjścia, Anna nie mogła znaleźć kluczyków do samochodu. Z pośpiechem szukała ich w torebce. W przypływie frustracji wysypała całą jej zawartość na łóżko. Obok szminki, portfela i telefonu leżał mały skórzany notes. Był stary, z wyblakłymi rogami, jakby nosiła go ze sobą od lat. Zanim Anna zdążyła go podnieść, Marek sięgnął po niego. Z ciekawością, ale i z drżeniem serca otworzył go. W środku, zamiast szkiców, na pierwszej stronie znalazł coś, co wstrząsnęło jego uporządkowanym umysłem. Był tam numer telefonu i jedno słowo, pisane nie jej charakterem pisma, ale starannie wydrukowanymi literami. Nigdy nie zapomnę. Nigdy. Serce Marka zaczęło bić szybciej. Zanim zdążył pomyśleć, Anna rzuciła się na łóżko i wyrwała mu notes z ręki. Jej oczy były szeroko otwarte, pełne paniki, jakiej nigdy wcześniej u niej nie widział. To nic, wyszeptała, chowając notes do torebki, a jej głos drżał.
Marek nie odpowiedział. Patrzył na nią, a w jego głowie układała się układanka. Puzzle, które w jego porcelanowym świecie nigdy nie powinny się znaleźć. Zdał sobie sprawę, że to, co uważał za ich idealną miłość, mogło być jedynie iluzją. Iluzją, która właśnie zaczęła pękać. Tydzień później Marek wpadł do galerii Anny, by zabrać ją na lunch. Zastał ją rozmawiającą z klientem, ale coś było nie tak. Mężczyzna elegancki, w szytym na miarę garniturze, z twarzą pozbawioną emocji, sprawiał wrażenie drapieżnika. Nie oglądał obrazów. Jego oczy skanowały Annę, a nie dzieła sztuki na ścianach. Marek instynktownie poczuł zagrożenie. Podszedł bliżej, udając, że ogląda jeden z obrazów i z daleka obserwował ich rozmowę. Mężczyzna nachylił się do Anny, a jego głos był ledwie słyszalny, choć Marek usłyszał kluczowe słowo – dług. Twarz Anny zbladła. Jej uśmiech zniknął, a oczy stały się puste. Odwróciła się na chwilę, a Marek z przerażeniem zobaczył, że na jej czole pojawiły się drobne kropelki potu. Mężczyzna uśmiechnął się, ale nie był to serdeczny uśmiech, tylko triumfalny grymas. Następnie położył na ladzie niewielką, beżową kopertę. To na początek, rzucił chłodno. Czekam na telefon. Eee. Kiedy tylko mężczyzna wyszedł, Anna rzuciła się na ladę, schowała kopertę i rzuciła Markowi wymuszone, sztywne spojrzenie. Wszystko w porządku, kochanie. To tylko agent ubezpieczeniowy, powiedziała, ale jej głos drżał. Marek nie uwierzył w jej słowa. Wiedział, że kłamie. Tego wieczoru, gdy Anna wyczerpana zasnęła, Marek, targany niepokojem, wziął jej torebkę i wydobył kopertę. Jej waga była zaskakująco mała. W środku, zamiast dokumentów, znalazł kilka zdjęć. Zdjęć, które wstrząsnęły jego światem do fundamentów. Na fotografiach widniała Anna. Dwadzieścia lat młodsza, z punkowym akcentem w oczach, otoczona przez grupę mężczyzn w podejrzanych, gangsterskich pozach. Na jednym ze zdjęć trzymała w ręku pistolet. To nie była jego Anna, jego krucha, wrażliwa artystka. To była obca kobieta, o której nic nie wiedział. Ta koperta nie była tylko wiadomością. Była wyrokiem. Jej świat, tak jak on go widział, pękł na milion kawałków. Wiedział, że nie może dłużej udawać, że wszystko jest w porządku. Musiał poznać prawdę bez względu na to, jak bardzo by go zraniła. Napięcie w ich mieszkaniu stało się tak gęste, że można by je kroić nożem. Marek, wpatrując się w zdjęcia, które trzymał w dłoni, nie mógł znaleźć słów. Znał swoją żonę na wylot, a przynajmniej tak mu się wydawało. Znał jej gesty, ulubiony sposób picia kawy o poranku, jej chichot, gdy coś ją bawiło. Ale te zdjęcia pokazywały kogoś zupełnie innego. Zimną, twardą kobietę, która nie pasowała do delikatnej malarki, którą kochał. Kiedy Anna wróciła do sypialni, stanął naprzeciwko niej. W jego oczach nie było już miłości ani zaufania, tylko ból i wściekłość. Zrobił krok do przodu i położył fotografię na stoliku nocnym. Co to jest? Zapytał, a jego głos był chłodny i obcy.
Anna spojrzała na zdjęcia, a jej twarz straciła wszelkie kolory. Zamarła, jakby nagle została sparaliżowana. Oczy napełniły jej się łzami, które spłynęły po policzkach w milczeniu. To... To przeszłość, wyszeptała, ale wiedziała, że to za mało. Marek nie dał za wygraną. Przeszłość z pistoletem w ręku? Z jakimiś bandytami, wycedził, wskazując na mężczyzn na zdjęciach. To ja jestem tym, który nie zna swojej żony? Czy ty jesteś tą, która okłamała mnie przez lata? Wtedy Anna pękła. Upadła na kolana, złożyła dłonie w geście modlitwy i wybuchła histerycznym płaczem. Opowiadała o młodości, o naiwności, o desperacji. Jej młodszy brat, Tomek, był poważnie chory, a ich rodziców nie było stać na kosztowne leczenie. Anna, bezrobotna, zagubiona, szukająca jakiegokolwiek sposobu na zdobycie pieniędzy, poznała na imprezie Juliana mężczyznę o charyzmatycznym uśmiechu i zimnym spojrzeniu, który obiecał jej łatwe pieniądze. Zlecił jej zadanie. Jej niezwykły talent do malarstwa miał służyć do fałszowania drogich dzieł sztuki. Marek słuchał w osłupieniu, czując, jak jego idealny świat rozpada się na kawałki. Zrobiłam to dla Tomka, tylko dla niego, mówiła, szlochając. Wtedy wydawało mi się, że to jedyny sposób. Gdy zarobiłam wystarczająco dużo, zerwałam z nimi kontakt. Myślałam, że wszystko zostało za mną. A teraz on, Julian, wrócił. Szantażuje mnie. Chce pieniędzy za milczenie, grożąc, że opublikuje te zdjęcia i zniszczy nie tylko moją karierę, ale także naszą miłość, Marku. I Marek poczuł, jak gniew ustępuje miejsca innemu uczuciu, bezdennemu smutkowi. Jego Anna nie była kłamcą, była ofiarą. Ofiarą własnej przeszłości. Postanowił jej pomóc. Zdecydowali, że zapłacą Julianowi, mając nadzieję, że to położy kres koszmarowi. Marek przelał pierwszą, dużą sumę z oszczędności przeznaczonych na ich wspólne wakacje. Liczył, że to zakończy wszystko, co złe. Przez chwilę czuli ulgę. Napięcie opadło, a między nimi powoli zaczęło odbudowywać się zaufanie. Myśleli, że po tym wszystkim wrócą do normalnego życia, do pracy, do spokoju. Ale spokój trwał krótko. Dwa dni później Marek otrzymał e-mail zatytułowany Następna transza. Julian nie poprzestał na jednej wpłacie. Chciał więcej i więcej. Ich oszczędności topniały w zastraszającym tempie. Anna zaczęła wyprzedawać swoje mniej znane obrazy, kłamiąc, że to po prostu dobry moment na biznes. Marek patrzył, jak kobieta, którą kochał, popada w spiralę kłamstw i rozpaczy. Ich idealne życie stawało się coraz większą iluzją.
Marek czuł, że utracili kontrolę, a on sam, mimo że chciał chronić Annę, był bezsilny w obliczu mrocznej przeszłości, która upomniała się o swoją cenę. Nie miał pojęcia, jak wielka ona naprawdę jest. Wydawało się, że każde nic się nie dzieje, które padało z ust Anny, miało w sobie coraz mniej przekonania i coraz więcej strachu. Marek, wpatrujący się w topniejące oszczędności na wspólnym koncie, czuł, jak traci grunt pod nogami. Ich luksusowe mieszkanie, do tej pory oaza spokoju, stało się pułapką. Rozmowy z Anną zmieniły się w miny lądowe. Każde pytanie Marka wywoływało wybuch złości lub paniki. Anna zamykała się w sobie, jej pracownia stała się fortecą, a kolejne obrazy znikały bez śladu, sprzedawane, jak tłumaczyła, w celu inwestycyjnym. Marek czuł, że traci nie tylko pieniądze, ale i samą Annę. Paranoja zaczęła go dusić. Zauważył, że Anna regularnie wymyka się z domu, nie mówiąc, dokąd idzie. Pewnego popołudnia, nie mogąc już dłużej znieść niepewności, postanowił ją śledzić. Ubrał się w luźne ubrania, włożył czapkę i ruszył za jej samochodem. Anna jechała na drugi koniec miasta, na obskurny plac, gdzie wciśnięta między stary magazyn a opuszczoną fabrykę stała kawiarnia o nazwie Splot. Miejsce to wyglądało jak żywcem wyjęte z brudnego filmu akcji. Zupełnie nie pasowało do jego eleganckiej żony. Marek zatrzymał samochód na rogu i obserwował. Anna weszła do środka. Po kilku minutach wyszła z mężczyzną, którego Marek natychmiast rozpoznał. Julian, czyli Kruku. Serce zaczęło bić mu w piersi jak szalone. Anna z kamienną twarzą wręczyła mu małą, czarną teczkę. Julian wziął ją, otworzył na chwilę, a w jego oczach zalśnił triumf. Uśmiechnął się do Anny i coś do niej szepnął, po czym położył dłoń na jej ramieniu w geście, który wyglądał jak oznaka władzy i kontroli. To nie było spotkanie szantażowanego z szantażystą. To było spotkanie wspólników. Marek, przepełniony mieszaniną ulgi i rozpaczy, uderzył pięścią w kierownicę. Zrozumiał, że jego żona nie jest tylko ofiarą. Została wciągnięta z powrotem w ten brudny świat. Nie była już tylko szantażowana. Była pionkiem w jego grze, która dopiero się zaczynała. Wrócił do domu, a w jego głowie huczały myśli. Co było w tej teczce? Dlaczego Anna wracała do miejsca, z którego tak bardzo chciała uciec? Tej nocy nie spał. Leżał obok śpiącej Anny, a jej oddech był jedyną rzeczą, która go uspokajała. Rano, gdy wyszła do studia, Marek chwycił za laptopa. Wszedł na konto Anny i zaczął szukać. Ku swojemu zdziwieniu znalazł przelewy na konta, których nie znali. To nie były pieniądze dla Juliana. To były pieniądze za usługi. Odkrył, że Anna brała udział w nowej, nielegalnej działalności. Nie wiedział, co to za biznes, ale jedno było pewne. To nie miało nic wspólnego z jej fałszowaniem obrazów. Zdrada. Nowy rodzaj zdrady.
To było jak wbicie noża w plecy, które już dawno krwawiły. Marek czuł, że utracił kontrolę nad własnym życiem. Postanowił wziąć sprawy w swoje ręce, zanim będzie za późno. Po nieprzespanej nocy, przepełnionej mieszaniną wściekłości i determinacji, Marek podjął decyzję. Nie mógł już dłużej udawać, że nie widzi i nie wie. To nie był już tylko jego dramat osobisty, ale coś znacznie większego. W jego myślach przestała liczyć się zdrada. Liczyło się tylko to, co Julian trzymał w szponach i w co wplątał Annę. Marek musiał poznać prawdę. Zamiast konfrontować Annę, co wiedział, że sprowadzi się do kolejnych łez i kłamstw, Marek postanowił działać w ukryciu. Jeszcze tego samego ranka wszedł do swojego biura i zaczął szukać. Nie był detektywem, ale jako architekt znał się na dokładności i logicznym myśleniu. Wiedział, jak szukać informacji, jak analizować dane. Wpisał w wyszukiwarkę nazwisko Julian i wszystkie powiązane z nim informacje, jakie znalazł, począwszy od numeru konta bankowego. Wyszukał lokalizację kawiarni Splot i numer telefonu, który Anna zapisała w notesie. Po kilku godzinach intensywnego śledztwa Marek dotarł do informacji, które wstrząsnęły nim do głębi. Julian, którego Marek dotąd uważał za zwykłego szantażystę, okazał się być jednym z ważniejszych ogniw w zorganizowanej grupie przestępczej. Jego prawdziwe nazwisko brzmiało Julian Petrow. Grupa, w którą był zaangażowany, zajmowała się czymś o wiele poważniejszym niż fałszowanie obrazów. Jej działalność obejmowała handel tajnymi informacjami i przemyt. Marek, chcąc działać w pełni dyskretnie, postanowił wynająć profesjonalistę. Skorzystał z polecenia, które dostał lata temu od jednego z klientów i skontaktował się z byłym oficerem służb specjalnych, dziś prywatnym detektywem o pseudonimie Lis. Lis okazał się być człowiekiem o zimnym spojrzeniu, ale o niezwykle analitycznym umyśle. Po kilku dniach śledztwa detektyw skontaktował się z Markiem z szokującymi wieściami. Czarna teczka, którą Anna przekazała Julianowi, nie zawierała pieniędzy. Zawierała coś znacznie cenniejszego, szczegółowe plany obiektu, nad którym Marek sam pracował. Były to plany nowego tajnego centrum naukowego, które miało powstać na obrzeżach miasta. Plany te w rękach Juliana mogły być użyte do przeprowadzenia zamachu lub sabotażu na skalę, która wstrząsnęłaby całą agencją rządową. Marek w jednej chwili zrozumiał, dlaczego Anna została zmuszona do współpracy. Jej talent i dostęp do Marka, do jego pracy sprawił, że stała się idealnym narzędziem w rękach Julianowa. To nie była zemsta, ani szantaż dla pieniędzy. To było coś znacznie poważniejszego. Coś, co zagrażało nie tylko ich życiu, ale życiu tysięcy niewinnych ludzi. Serce Marka biło jak oszalałe, gdy pędził do domu. Musiał się skonfrontować z Anną, ale tym razem nie o zdradę miłosną, lecz o życie.
Nie mógł jej oceniać. Czuł, że Julian musiał ją do tego zmusić. Nie miał już do niej żalu, tylko poczucie strachu i ulgi, że w końcu poznał prawdę. Dzwonek jego telefonu przerwał ciszę. To był detektyw. Mówił o bracie Anny, o którym Marek nic nie wiedział. Był to klucz do całej intrygi. Julian trzymał go w tajnej lokalizacji, a Anna, by go chronić, zmuszona była do współpracy. Marek zrozumiał, że jego Anna nie była wspólniczką. Była ofiarą, którą musiał uratować. Marek pędził do domu, a w głowie huczały mu słowa detektywa. Julian Petrow, handel informacjami, plan sabotażu. A w centrum tego wszystkiego brat Anny. To nie była już historia o zdradzie, ale o desperackiej walce o przetrwanie. Marek otworzył drzwi, a zastał Annę siedzącą na kanapie z twarzą schowaną w dłoniach. Ciało jej dygotało, a szloch wstrząsał jej ramionami. Anno, posłuchaj mnie. Wiem, kim jest Julian. Wiem, co trzyma w szponach. Wiem, że chodzi o Tomka. I... Anna podniosła wzrok, a jej oczy były pełne niewyobrażalnego strachu. Jak? Mm. Jak wiesz, wyszeptała. Marek usiadł obok niej i wziął jej dłoń. Była zimna. Lis, detektyw, znalazł trop. Tomek nie jest chory. Jest uwięziony. Julian wziął go jako zakładnika, żeby zmusić cię do współpracy. Ziół. Anna skinęła głową, a po jej policzkach spływały kolejne łzy. Wyznała mu, że Julian kazał jej przekazać Markowi, że w nowym projekcie nie wszystko idzie zgodnie z planem, by wzbudzić w nim niepokój i zmusić go do poszukiwania błędów. Wtedy ona miała podmienić plan, by Julian mógł skompromitować cały projekt. To on. Mm. On powiedział, że jeśli się nie zgodzę, to go zabije, szlochała Anna. Nie miałam wyboru. Marek przytulił ją. Mieliśmy wybór, kochanie. Mieliśmy. Ale teraz to już nieważne. Musimy działać. Jum. W jego głosie nie było już żalu, tylko zimna kalkulacja i czysta determinacja. Razem siedząc nad stołem zaczęli układać plan V. Marek miał wykorzystać swoje kontakty z Lisem, a Anna jako przynęta miała umówić się z Julianem na ostateczne przekazanie informacji, które rzekomo miały ostatecznie zniszczyć projekt. Następnego dnia, zgodnie z planem, Anna wysłała Julianowi wiadomość z informacją, że ma dla niego ostatnią transzę informacji. Mężczyzna wyznaczył spotkanie w opuszczonym magazynie w porcie. Marek i Lis mieli czekać w ukryciu. Napięcie było tak duże, że można było je kroić nożem. W umówionej godzinie Anna weszła do magazynu, niosąc replikę czarnej teczki, którą Marek przygotował, wypełniając ją bezwartościowymi papierami. Julian czekał na nią. Za nim stało dwóch potężnych ochroniarzy. Anna podała mu teczkę.
Julian otworzył ją, a jego twarz wykrzywił grymas wściekłości. Co to ma być, Anno? Warknął. W tym samym momencie w tle rozległ się metaliczny zgrzyt. Zza kontenerów wyszli Marek i Lis. Julian zorientował się, że wpadł w pułapkę. W jego oczach pojawiła się wściekłość. Krzyknął do swoich ludzi, by ich złapali. Rozpoczęła się walka. Marek, pomimo braku doświadczenia w bójkach, walczył z determinacją. Lis, zwinny i bezwzględny, neutralizował wrogów jeden po drugim. Anna, mimo że drżała ze strachu, wiedziała, co musi zrobić. Wskazała Markowi drogę do pomieszczenia, gdzie Julian trzymał Tomka. W chaosie walki Julian zdołał uciec. Marek wbiegł do środka i znalazł przerażonego Tomka, przywiązanego do krzesła. Rozciął więzy, a chłopak, osłabiony, rzucił się mu w ramiona. Ulica rozbrzmiała syrenami policyjnymi wezwanymi przez Lisa. Julian i jego ludzie zostali aresztowani. Koszmar dobiegł końca. Wyszli z magazynu, objęci, ocaleni, ale nie było w nich triumfu. Była tylko ulga i ból. Wiedzieli, że to nie koniec. To był dopiero początek. Dźwięk policyjnych syren narastał, a w opuszczonym magazynie zapanował chaos. Julian i jego ludzie zostali obezwładnieni, a Marek, Anna i Tomek, brat Anny, wreszcie byli bezpieczni. Kiedy Lis z satysfakcją na twarzy poinformował ich, że Julian idzie do więzienia na wiele lat, poczuli ulgę, ale nie triumf. Zwycięstwo miało gorzki smak. Następne dni były najtrudniejsze. Anna, choć uwolniona od szantażu, musiała zmierzyć się z konsekwencjami. Śledztwo ujawniło jej udział w sprawie fałszerstw sprzed lat. Dzięki zeznaniom Marka i brata, a także informacjom od Lisa, prokurator uznał, że działała pod przymusem. Została uniewinniona, ale jej reputacja w świecie sztuki legła w gruzach. Kuratorzy odwoływali wystawy, krytycy pisali zjadliwe recenzje, a galerie odmawiały współpracy. Jej kariera, która była całym jej życiem, zniknęła w mgnieniu oka. Marek, choć wiedział, że to nie jest jej wina, czuł się, jakby stracił coś bezpowrotnie. Ich idealne życie było zgliszczami. Zostało zbudowane na kłamstwie, na fundamencie, który w każdej chwili mógł się rozpaść. Przez długi czas nie rozmawiali o tym, co się stało. Pustka między nimi była bardziej bolesna niż otwarte konflikty. Ich miłość przeszła próbę, ale czy mogła się odbudować? To było pytanie, które wisiało w powietrzu. Pewnego wieczoru, gdy siedzieli w milczeniu, Marek wstał i podszedł do jej biurka. Leżały na nim pędzle, farby i puste płótna. Prawie pół roku ich nie dotknęła. Marek zaryzykował. Wiem, że to trudne, powiedział cicho. Wiem, że to zrujnowało twoje życie. Ale to nie definiuje, kim jesteś. Wiem.
Anna podniosła wzrok, a w jej oczach pojawiła się iskra, której Marek nie widział od dawna. Była to iskra nadziei. Marek uśmiechnął się. Poświęcił swoją firmę, którą sprzedał w pośpiechu i kupił mały dom poza miastem. Wyprowadził się, zostawiając za sobą swoją karierę, pieniądze i dawne życie. Anna z bratem u boku dołączyła do niego. Ich nowy dom był prosty, otoczony przez naturę. Nie było tam już luksusów ani drogich mebli, a ściany, które Marek zbudował własnymi rękami, były puste. Ale w tej prostocie, w tej pustce znaleźli coś o wiele cenniejszego, prawdę? Marek zrezygnował z kariery architekta, by być stolarzem i budowniczym. Anna powoli zaczęła malować. Nie dla galerii, nie dla krytyków. Malowała dla siebie, dla Tomka, dla Marka. Jej obrazy nie były już pełne skomplikowanych tajemnic. Były proste, ale o wiele bardziej prawdziwe. Ich miłość, choć mocno poturbowana przez zdrady i tajemnice, była teraz silniejsza niż kiedykolwiek. Zbudowana na zaufaniu, które przyszło po prawdzie. Patrząc na Annę, która, otoczona plamami farby, uśmiechała się do niego, Marek wiedział, że ich historia się nie skończyła. Zaczęła się nowa, lepsza historia. Ich historia. Opowieść o miłości, która, mimo że została zniszczona, była w stanie odrodzić się z popiołów.